Możemy zaczynać.
Uwaga, będziemy puszczali, to jest wszystko.
Czyli to jest tak zwana mokra i sucha robota, słuchajcie, startujemy.
Ziemia obiecana, ziemia obiecana Łódź, proszę bardzo.
Tak. No właśnie, także dziękuję. Słuchajcie, czyli to jest tak zwana mokra i sucha robota, czyli słuchajcie, prowadzimy w no, bardzo innowacyjnej, nowoczesnej technologii yy, osuszanie zarówno, zarówno fundamentów, jak i murów. Yy, robiliśmy między innymi Sejm, Senat, Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych, Muzeum Warszawskie, Muzeum Śląskie. Robimy teraz, jesteśmy jak gdyby, można powiedzieć, w procesie takim, nie wiem, siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent już skończyliśmy. Robimy duże obiekty, ja sama kocham kamienice, od dziecka w ogóle mieszkam w kamienicy, zajmuję się obrotem nieruchomościami, dużo mieszkań takich właśnie też w kamienicach, ale też się zajmuję, jak sami widzieliście, remontem, budowlanką, ale w takim specjalistycznym kierunku, izolację, hydroizolację, iniekcje. Lubimy to, ja sama inżynierem nie jestem, ale pracuję głównie z inżynierami, osobami technicznymi i osobami, które się zajmują naukami badawczymi. Prowadzimy badania. Ostatnio wygraliśmy jeden z konkursów, jeżeli chodzi o Unię Europejską. Mamy dofinansowanie do jednego z projektów, z urządzeń takich właśnie specjalistycznych. Także jeżeli ktoś by chciał z nami współpracować od różnej strony, również badawczej, jest to możliwe. Ja jestem bardzo chętna i y, otwarta na współpracę, y, zarówno jeżeli chodzi o jakąkolwiek w sumie. Słuchajcie, jestem, że tak powiem, bogata w kontakty y, i mam nadzieję, że kontakty zamieni w kontrakty, czego nam życzę. Życzę nam, żebyśmy razem współpracowali, nie myśleli tylko i wyłącznie o sobie, ale również myśleli o innych i o pewnych możliwościach, które są tuż za rogiem, bo bardzo często nie zdajemy sobie sprawy, że ktoś obok nas tutaj siedzący, to co mówił nawet tutaj prezes, jest w stanie nie tylko nam pomóc, ale z nami współpracować, dorzucić taką tak zwaną cegiełkę do tego, żebyśmy razem byli po prostu no, więksi, mocniejsi, silniejsi, nawet to, co Maurycy powiedział, to jest na pewno duża wartość, żebyśmy razem współpracowali, no i to, żebyśmy wiedzieli coś więcej oczywiście niż tylko biznes i finanse, ale też żebyśmy pracowali nad sobą, nad innymi. No chyba całe życie pracujemy nad sobą, chyba nie ma takiego, co by wszystkim też dogodził, chyba taki się nawet nie urodził, nie? Tak jak tutaj jeden z kolegów właśnie rymuje, zajmuje się rymowaniem. Także tak to...
Ja mam, ja ma, ja mam Adriana cegiełkę, jak skończysz, to powiedz, to ja, to, to ja powiem też.
Aha, okej. Także no, tak to wygląda. Także zapraszam Was do współpracy. Mamy dwa duże teraz obiekty, jeżeli chodzi o sprzedaż właśnie w moim rodzinnym mieście Łodzi, bo jestem łodzianką, która jest związana z Warszawą, bym powiedziała, dwadzieścia lat. No bo tutaj studiowałam, tutaj jak gdyby stworzyłam, słuchajcie, co jest też fajne, takie hobbystyczne, dwa zespoły taneczne, country, Dancing Riders i Strefa Country, bo jestem z zamiłowania tancerką country, półzawodowo się tym zajmowałam przez kilkanaście lat. Również śpiewałam gospel, bo uważam, że nie tylko pracą człowiek żyje, również żyje tym, co robi prospołecznie. Ja sama, słuchajcie, tworzę Stowarzyszenie Mieszkanicznik, czyli osoby, które są powiązane z nieruchomościami, inwestycjami. Znam głównych prezesów,
A jak się nazywają?
Jacek Kusiak i Robert Kulik.
Dobra.
Tak, także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o jakąś współpracę, jakbyście widzieli, zapraszam Was serdecznie. Myślę, że znajdziemy jedną płaszczyznę. A, no i oczywiście rozwijamy taką grupę z Urzędem Targówek, bo też dla nich różne przetargi organizowałam. Jeżeli ktoś by miał w innym biznesie ochotę spotkać się, robimy takie spotkanie jedenastego lipca. Serdecznie Was zapraszam. Dziękuję.
No dobra, no to teraz ponieważ ja, ponieważ... Brawo, brawo Adriana!
A, słuchajcie, jeszcze dwie inwestycje, które mam do sprzedania. One są w bardzo fajnych, kluczowych miejscach w Łodzi.
Cicho, bo Halinka już kupuje, zobacz, zobacz, zobacz.
Po sto milionów, po, tylko y, wartość jest sto milionów, cena wywoławcza oczywiście, ale to są no, duże działki, duże budynki w bardzo dobrym stanie, bym powiedziała takim y, technicznym. Jeżeli y, macie kogoś, kto chciałby zainwestować, y, to zapraszam serdecznie do rozmowy w kuluarach. Dziękuję bardzo.
Mogę? Ja tylko dołożę tą cegiełkę do tej technologii, bo ja jestem inżynierem też.
Czy ja, czy ja dojdę do głosu w ogóle, to pytanie? Proszę.
Proszę. To znaczy, to ja w takim razie jeszcze rozwinę tam, Adrian, Adriana coś powiedziała, Krzysiek mnie nauczył czegoś takiego.
Nie, nie, dobra, już mów, mów.
Wszyscy...
Ja, os, ja ostatni będę, ostatni.
Tak, tak, ale to myślę, że wszyscy myślą tylko o sobie, tylko ja o mnie. W związku, w związku z tym ja mam kilka spółek w Stanach i mam wyłączność na P S Coat. P S Coat to jest termoizolacja cienkowarstwowa, wymyślona przez mądrych ludzi w NASA, ale Polak oczywiście wie lepiej i on z tego zrobił cudo. Ta firma w Miami jest tak, że jak ja widzę tą kamienicę zagrzybioną, w Miami wszystkie bungalowy są zagrzybione. I tam jest tyle roboty, że ojejku, pastajanna jest robot, robotu, dużo robotu. I teraz ja mam wyłączność na tę Amerykę, ale też znam właścicieli. I teraz ja miałem zabytkowy, agroturystykę w zabytkowym przed, przed pierwszej wojny światowej, tam był ten lazaret, siostry zakonne opatrywały i ruskich, i Niemców. I ja tam miałem grzyba w piwnicy i ja robiłem to, bardzo droga metoda szwedzka, nawiercanie i wpuszczanie chemii, to się tam mikrokapilarnie roz, roz, uszczelniłem pionowo poziomo, natomiast na to nakładasz termoizolację cienkowarstwową i już ci nigdy w życiu żaden grzyb nie wlizie.
Dokładnie.
Tak? Więc to jest uzupełnienie, mamy o czym gadać, to pasuje do siebie jak narządy płciowe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Słuchajcie, jeszcze robiłam taki budynek z grupą w Budapeszcie i w Kopenhadze. Budynek ambasady, żeby nie było, i w Izraelu też byliśmy. Mam taką tutaj delikatną ściągawkę, słuchajcie, bo tego było naprawdę dużo. Słuchajcie, firma istnieje trzydzieści dwa lata, oczywiście jestem związana z nimi gdzieś z osiem lat. Może nawet dziewięć będzie, tak, tak to wygląda, ale trzydzieści lat, trzydzieści dwa dokładnie doświadczenia to robi swoje. Także byliśmy w różnych miejscach na świecie, że tak powiem. Także dziękuję.
Amen?
Amen.
Amen. Dobra. Dziękuję Ci bardzo. Proszę Państwa, słuchaj to? Nie gada, to Stasiu.
Tak.